Witamy Państwa, witamy Państwa na ten nasz, proszę Państwa, kochany Wochenende, Wochenende. No żebyście Państwo nie myśleli, że ja, Józefina Kądziela, że jestem taka jednomyślna, że jestem jednostronna. Proszę Państwa, ja się umiem do Was, kochani, dostosować tutaj i z Wami porozmawiać na tematy Królestwa Bożego, tak żebyście Państwo mogli to wszystko pojąć, żebyście Państwo mogli zrozumieć, bo przecież, proszę Państwa, ja Biblię w paluszku mam. I nie muszę tutaj żonglować, otwierać, pokazywać wersety, poszczególne księgi, co ta Biblia ma do powiedzenia, bo to mogłoby być nudne bardzo dla Państwa. Dlatego też zapraszamy serdecznie na nasze wykłady, proszę Państwa, Józefiny Kądzieli, proszę Państwa, które odbywają się tutaj regularnie na ulicy Saskiej w szkole, w internecie, proszę Państwa, są szczegóły. Józefina Kądziela, świętej pamięci, wygłasza, proszę Państwa, przemówienia z głowy. Są to jej własne przemyślenia, są to doświadczenia narodu Bożego, który tutaj no akurat w Polsce, a tej katolickiej Warszawie ma szczęście tutaj być, służyć Bogu, proszę Państwa, aż od czasów jeszcze przedhitlerowskich, w czasach Hitlera, proszę Państwa, gdzie tutaj nasi bracia produkowali literaturę biblijną, to trzeba było tłumaczyć z języka angielskiego, bo to wszystko przychodziło z USA, przychodziło z Ameryki, proszę Państwa, i myśmy to tłumaczyli, potem drukowali i potem w walizkach, proszę Państwa, no, pod karą śmierci, w niebezpieczeństwie śmierci, żeśmy to musiały przetransponować na pozostałe części, proszę Państwa, Warszawy, und so weiter i tak dalej, proszę Państwa. Także, no, prawda Boża, przecież ten Russell to był taki dobry człowiek, proszę Państwa, zdarzyła się taka sposobność, okazja, że jeżeli Bóg dał człowiekowi ducha zrozumienia, ducha mądrości, rozeznania, to przecież on stwierdził: Boże, ja widzę coś w tej księdze, w tej Biblii na nowo, na nowo zobaczył prawdę. No bo ta prawda była ukryta, przecież Państwo wiecie. No cóż, ten 325 rok, Sobór w Nicei, były to po prostu rozgrywki polityczne. To nie były rzeczy Boże, proszę Państwa. Prawda Boża była zakryta. Trzeci, czwarty wiek to była prawda już zakryta. Były odstępstwa od prawdziwego chrystianizmu, a pojawiło się chrześcijaństwo. Było to chrześcijaństwo nominalne, które z Jezusem Chrystusem, z prawdą, z Bogiem Jehową nie miało to nic wspólnego, proszę Państwa. To były rozgrywki polityczne, a jacy głupi ci papieże byli, proszę Państwa, ile tu krwi przelali nieco później, w IX wieku, XI wiekach, w czasie średniowiecza, ile ludzi zginęło w sposób głupi, to Państwo nawet nie macie pojęcia, ale po prostu śmierć haniebna, czy na stosie, czy jak człowiek się pali, czy na Nadziany został na pal, czy głowę mu obcięli, czy konał wolno, no to po prostu, proszę Państwa, to już gorzej nie trzeba. A teraz jeszcze kopią, kruszą kopię, proszę Państwa, odnośnie krów, zwierząt i o uboju mówią, proszę Państwa, takich zwierząt. No niech się wypchają, no. Też to byli ludzie. Przecież ludzie byli mordowani. Ja myślę, że, proszę Państwa, nawet ci Arabowie to już nie prześcigną tutaj tego całego systemu średniowiecza, tych mordów, tego, co najgorsze tutaj rzeczywiście miało miejsce w Europie, proszę Państwa. W Europie była tak pierwsza wojna światowa, była druga wojna światowa. Przecież w Ameryce nie było pierwszej wojny światowej. Może jakieś coś tam się działo, reakcje były na drugą wojnę światową. To dopiero też pod sam koniec, proszę Państwa, bo żeby nie Ameryka, to może ten Hitler to by tutaj jeszcze wymordował pół świata. Także, proszę Państwa, no nic nigdy nie wiadomo. Ale najgorsze to tu w Europie, najgorsze. I to, proszę Państwa, pytanie, wielki znak zapytania. W łonie chrześcijaństwa! W łonie chrześcijaństwa, tu gdzie papieże, tu gdzie Rzym, proszę Państwa, no to dajcie spokój. Czytajcie fakty i mity, bo po prostu, tak jak tutaj ten człowiek zadał pytanie dziennikarzowi, proszę Państwa, autorowi różnych tych artykułów z serii Trójc. No i dobrze, że zadał pytanie, a ten człowiek dobrze, że odpowiada i żelazo ostrzy się żelazem i proszę bardzo, kto wygra, kto zyska, kto straci. Proszę Państwa, zawsze można się czegoś dowiedzieć. Przynajmniej, proszę Państwa. Ja myślę, że te fakty i mity to one taką robotę robią wtórną po świadkach Jehowy. Tak, tak, bo przecież ile, przebudźcie się, było materiałów, strażnicy, w książkach. Przecież multum, multum, multum wiedzy, to już od Russella jak od Russella, ale gdzie Rutherford, a gdzie kolejni przedstawiciele? Teraz, proszę Państwa, był przedstawiciel z USA z ciała kierowniczego na stadionie Legii tu w Warszawie. Tydzień temu, proszę Państwa, no bo dzisiaj mamy sobotę, jutro będzie niedziela, to w niedzielę właśnie przed końcem ostatni wykład biblijny brat piękny wygłosił, jak mamy się strzec sideł diabła, sideł szatana diabła, który wszędzie nas zwodzi i kusi. No bo ci, którzy w tych wielkich religiach diabelskich siedzą, no to ten diabeł już tam tak leciutko ich tam ma, nie muszą, to znaczy ten diabeł się nie musi starać. Natomiast tutaj, proszę Państwa, w tych religiach pomniejszych, bo oni już coś odkryli, już coś zbadali, ten szatan się niecierpliwi, denerwuje się szatan, że ludzie uciekają z tych ogromnych, krwiożerczych systemów rzymskich, rzymsko-łacińskich, religijnych, proszę Państwa. No przecież tak jak mówię, że przecież pierwsza wojna światowa, druga wojna światowa wybuchły tylko w łonie chrześcijaństwa. Czy Państwa to nigdy nie zastanawiało?
No. Także Państwo zobaczą, jak ten diabeł, jaki on jest. Przybiera postać anioła światłości i słudzy jego też przybierają postać sług sprawiedliwości, podczas gdy uczynki ich zaprzeczeniem są mocy Bożej. I tak mówi Ewangelia Mateusza 23 rozdział. Proszę badać kontekst Pisma Świętego. Ulica Nowy Świat 40. Można kupić Biblię. Taka czysta Biblia, bez niczego. Jest kontekst tylko brytyjskie i zagraniczne Towarzystwo Biblijne. Albo kupcie sobie w kościele, jeśli w ogóle kupicie, albo idźcie do księdza po stempel, żeby wam dał stempel, no bo katolik to raczej nie wie, co to jest Biblia, nie widział jej od urodzenia swojego, w ręku nie miał, no to dlatego mówię o tych stemplach, o tym potwierdzeniu, bo kiedyś i ci księża też na Nowym Świecie 40 kupowali Biblię i stemplowali sobie te Biblię, a że one były tam połowę tańsze, o połowę tańsze. No to dlatego te zakonniczki tam były w kolejkach. Kiedyś był piękny Nowy Testament ilustrowany, chyba za 300 zł. No to dawne dzieje. Kolejka się ustawiła. Nowy Świat 40, proszę Państwa, reklamuję. Radio Tok FM Extra. Witamy Państwa serdecznie. Proszę Państwa, no cóż, dzisiaj mamy już kolejny dzień lipca i niedługo już to lato będzie się kończyło. Tak. Pozdrawiamy serdecznie. 20 mamy już. 20 lipca 2013 roku. 20 lipca. I mamy różne ciekawe gazety, proszę Państwa, fakty i mity. Opowiadamy Państwu, czytamy. Bardzo ciekawe rzeczy. O wojnie przeciwko Wietnamowi, którą Ameryka rozpoczęła. No strasznie te dzieci biednie wyglądają. Dziewczynka biegnie z gołą cipką. No ale to proszę Państwa. A za nią ci Amerykanie jak hitlerowcy wyglądają. Nie no, to po prostu wszystko jest takie zmienne, a to fatalnie, fatalnie się przedstawia. Także proszę Państwa, człowiek jest potworem i to wcale nie przeszkadza, że tkwi, że jest, proszę Państwa, w jakiejś religii. Jeszcze zwłaszcza wtedy, kiedy religia usprawiedliwia jego fatalne, złe postępowania, to proszę Państwa, stare rzeczy są straszne. Także w cuda proszę nie wierzyć, bo to wszystko to są głupoty. Tutaj ten ksiądz, ten Murzyn, tak, wasz Bora, to już nawet pierwszego dnia te gazety, tak może pół żartem, pół serio mówiły, że wszystko fruwało na stadionie. Ja mówię, no to u głupich to wszystko fruwa. Wiara bez cudów byłaby martwa, a kościelne interesy potrzebują od czasu do czasu cudownego kopa. No to było rzeczywiście. No, kiedy swego czasu zabraliśmy się do śledzenia losów relikwii krwi samego Jana Pawła II, niemal uwierzyliśmy w cuda. Dzieleniem zajmował się Stanisław Dziwisz, do dyspozycji miał dwie niewielkie ampułki, a tymczasem Karol Wojtyła Skapnął między innymi do Roberta Kubicy, proszę Państwa, krakowskiego Centrum Jana Pawła II. Nie lękaj się, katedry na Wawelu oraz na Jasną Górę, także do Lichenia, Ostrołęki, Wiktorówek, Kościerzyny, Kasinki Małej, Nakła, Gołaczew, Wadowic, Wrześni, Ludźmierza, Lublina, Sosnowca, Brzezin Śląskich, Włocławka, Słupska i Lednicy. To nie jest pełna lista. <laughs> A każda kolejna kropla opatrzona była przez rzecz jasna, proszę Państwa, certyfikatem autentyczności. Prawda, że to cud. I tak, proszę Państwa, było w tych kościołach średniowiecznych. Przecież było mleko z piersi Bogorodzicy, palec Ducha Świętego był w każdym kościele, musiał być gwoździe z krzyża, drewno z krzyża, no i z tego drewna kilka ark Noego można było zbudować, tak dużo tego było, to wszystko było fałszywe, nieprawdziwe, ale musiało być, no, musiało być nazwane jako prawdziwe. Czyli oszustwo, proszę Państwa, na oszustwie, już nie mówiąc, że te główne prawdy wiary są jednym wielkim oszustwem. Ale dzisiaj Państwo macie możliwość w XXI wieku czytania Słowa Bożego, studiowania. Cuda ożywiły też, proszę Państwa, różne inne miejsca. Tak już nie będziemy czytały gdzie i co. Proszę Państwa, Polska jest długa i szeroka, proszę Państwa. W każdym bądź razie wiemy, że cuda miały miejsce wtedy, kiedy pierwsi chrześcijanie głosili Słowo Boże, zakładali zbory, na przykład jak apostoł Paweł zakładał zbory, to przecież dokonywał cudów i inni apostołowie też, ale te cuda miały ustać w miarę jak wiedza rosła z Biblii. A tutaj Państwo zobaczą, ten diabeł zrobił tak, że w średniowieczu ta wiedza zgasła, a tymi diabelskimi cudami szatan diabeł posłużył się do stworzenia przewielkiej, przeogromnej polityczno-religijnej sekty. Że teraz, proszę Państwa, Apokalipsa mówi, że ci królowie ziemi tę nierządnicę, czyli religię fałszywą, zniszczą. I Apokalipsa mówi, że to będzie tak szybko, jak kamień wpada do morza. O jaką tu nierządnicę chodzi? Proszę Państwa, nierządnica to jest w ogóle imperium religii fałszywych. Teraz w XXI wieku na świecie mamy. Imperium jest religii fałszywych. My tutaj nie mówimy o jakichś tam księżach katolickich. Nie, broń Boże. My tu mówimy o wszystkim, proszę Państwa. Także, proszę Państwa, religia z królami ziemi flirty robiła, prowadziła, uprawiała nierząd polityczny, duchowy. Także, proszę Państwa, ci królowie ją rzucą Porzucą, zniszczą, ciało jeść jej będą, proszę Państwa, czyli będą uchodziły wody ze starożytnego Babilonu, proszę Państwa, uchodziły wtedy, kiedy były odprowadzone do pobliskiego, przez kanał do pobliskiego jeziora, przez wojska medoperskie wykopanego i suchą stopą weszły, proszę Państwa, wojska medoperskie, żeby Babilon zniszczyć, pokonać straż upita uczta Baltazara, mene mene tekel uparsim, że twoje królestwo, Daniel to tylko umiał odczytać podczas ostatniej uczty Baltazara. Twoje królestwo okazało się lekkie, a ty zostaniesz oddany Medom i Persom. Pozabijali straże, proszę Państwa, pijane to wszystko było to bez problemu. No i wtedy po 70-letnim okresie niewoli Żydzi mogli wrócić, proszę Państwa, do Jeruzalem, aby odbudować, proszę Państwa, mury Jeruzalemu. Na, proszę Państwa, dekrecie to było wszystko oparte z 455 roku o odbudowie muru, proszę Państwa, dekretu Zorobabela. Także pozdrawiamy serdecznie i buziaczki przesyłamy. Jeruzalem było odbudowane, ale Izraelici ciągle odstępowali od Jehowy Boga. Ciągle ktoś ich karał. I ostatecznie ten naród żydowski cieleśnie, bo duchowo to ten naród żydowski cielesny odpadł w dniu Pięćdziesiątnicy, kiedy to ducha Jehowa Bóg przelał na ten duchowy naród, duchowych Izraelitów, z cielesnego na ten duchowy. A cieleśnie Izraelici upadli w roku 70, wtedy kiedy wojska rzymskie przez rok okrążając całe to Jeruzalem, proszę Państwa, przez cały rok, proszę Państwa, głód był w mieście, matki jadły własne dzieci. No i wybili wszystkich resztę do niewoli Rzymianie. Czyli tak się skończył naród izraelski cielesny. I teraz jeżeli my na siłę chcemy, jak w tym 325 roku, coś zmieniać po Bogu, no to nie ma sensu. Ten naród po prostu przestał istnieć i oni nawet, proszę Państwa, na własne oczy się przekonali, że tak było. Oczywiście już ci, którzy nie żyją, to nic nie wiedzą, nie mają tej świadomości, ale ci, którzy teraz zginą w Armagedonie, też Biblia mówi, że zobaczycie na własne oczy. Ale jak oni zginą, no to już nic nie będą wiedzieli. Po prostu oni nie będą przeszkadzać tym, którzy przeżyją. Armagedon, wielki ucisk jeszcze wcześniej, wielki ucisk, w którym zostanie zniszczona religia fałszywa przez królów ziemi, a królowie ziemi potem właśnie w tym Armagedonie z kolei zostaną zniszczeni. Także Królestwo Boże, czysta ziemia, okres tysiąclecia się wtedy dopiero zacznie, czyli nie od Hitlera. Proszę się nie mylić, proszę Państwa. Wszystko to, co, proszę Państwa, najlepsze jest jeszcze przed nami. Buziaczki.